Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pani AGD. Tematem dzisiejszego odcinka jest porównanie dwóch myjek Karchera. Mojej starej myjki i nowej, którą otrzymałam do testów. Do tej pory byłam bardzo zadowolona ze swojej starej wersji i w momencie, kiedy poproszono mnie o test nowej, zastanawiałam się, co tak naprawdę można poprawić już w dobrze działającym urządzeniu. Okazuje się, że całkiem sporo. Nowa myjka Karchera ma przede wszystkim ulepszoną listwę zbierającą. Ona jest wykonana z silikonu i jest znacznie większa od tej w starym modelu. Dodatkowo ten element jest demontowalny. Zobaczcie. W bardzo łatwy sposób można go rozebrać na części pierwsze. Wystarczy nacisnąć tu przycisk i zobaczcie, i te dwie listwy można umyć pod bieżącą wodą. To jest bardzo ważne, dlatego że brudne listwy oznaczają smugi na szybie. W starej wersji nie ma takiej opcji. Tą gumę już Wam pokazuję, tylko to zmontuję z powrotem. O, jest. W starej myjce gumę można było wyciągnąć w ten sposób, aby ją umyć. O. I potem z powrotem ją wsunąć. No ale nikt nie mówi o tym, że jednak czyszczenie tego brudu z wewnątrz wcale nie było takie łatwe. Więc mając już ten element rozbieralny, naprawdę czyszczenie tego będzie zdecydowanie bardziej komfortowe. Druga rzecz, druga różnica. Ten model ładowałam 120 minut i pracował tylko przez 20 minut, a ten model ładuje się przez 170 minut, ale pracuje 100 minut. Czyli mogę nim umyć 300 metrów kwadratowych powierzchni, co przekłada się realnie na mniej więcej jakieś 100 okien. Co jeszcze? On ma taki ciekłokrystaliczny wyświetlacz. On jest bardzo fajny, dlatego że od razu nam podpowiada, czy jesteśmy w stanie jeszcze umyć jedno okno, czy na dzisiaj już koniec. Poza tym łatwe opróżnianie pojemnika. Zobaczcie. A tutaj wylewanie tej wody, no tutaj jest taka dziureczka i tą wodę tutaj, o, wylewało się w ten sposób. Także nowa myjka ma naprawdę sporo ulepszeń. Czy też lepiej radzi sobie z myciem? Zaraz Wam pokażę. Na wyposażeniu nowej myjki jest jeszcze taki wibrujący pad, który wibrując zwilża i rozpuszcza brud, rozmiękcza. I to jest bardzo fajne rozwiązanie. Zaraz pokażę Wam go w akcji. Tu się go uruchamia, tu się dozuje płyn. Płyn zresztą nalewa się tutaj.
A tutaj ma przylepiane ściereczki, które oczywiście można prać również w pralce. W starszej wersji miałam taki spryskiwacz z mikrofibrą. Jeżeli okna są bardzo brudne, to powinniśmy je najpierw umyć wodą z odrobiną płynu do mycia naczyń, a jeżeli są w miarę czyste, tak jak moje, to wystarczy od razu użyć tego właśnie wibrującego pada. Uruchamiam go, naciskam też dozowanie płynu i dobrze zwilżam szybę. Padem bardzo łatwo się manewruje. Świetnie dozuje tą wodę z płynem. I kiedy szyba już jest mocno zwilżona, wystarczy właśnie użyć myjki. Czasami zdarza się, że pozostanie na szybie mały ślad po myjce, ale można go usunąć przy pomocy mikrofibry. Różnicę pomiędzy myjkami bardzo dobrze widać w momencie, kiedy myjemy taki odcinek okna, dochodząc do krawędzi. Zobaczcie. I tu właśnie największy kłopot jest zawsze z tą końcówką. Przez to, że ta myjka jest długa, trudno jej się jakby tutaj złamać i zawsze ten ostatni fragment mycia wychodzi najgorzej. Ta przez to, że ma dłuższą tą listwę i taką elastyczną, zobaczcie. Można zjechać do samego końca bez odrywania. Zobaczcie jeszcze raz. Zjeżdżamy bez odrywania. I to widać najlepiej. Ta jest krótsza, a ta jest wyższa. I trudno jej jakby się tutaj złamać. Czas na małe podsumowanie. Ja osobiście jestem bardzo zadowolona z efektów mycia zarówno starą, jak i nową myjką, ale nowa myjka zdecydowanie lepiej sobie radzi właśnie z tymi trudnymi odcinkami, czyli kiedy dochodzimy do ramy okiennej. Łatwiej wymienia się listwy, łatwiej wylewa się wodę, dlatego wygrywa zdecydowanie nowa myjka. A jeśli chodzi o pad i o ten spryskiwacz, no to to rozwiązanie jest zdecydowanie bardziej komfortowe. I jeszcze śmiem twierdzić, że te wibracje rzeczywiście rozmiękczają brud na szybie. Także tu się trzeba trochę naszorować, a tutaj delikatne wibracje zrobią to za nas. Także bardzo chętnie wymieniłabym stary na nowy. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania innych odcinków z serii Pani AGD.